Jak serwer nazwać? Gówno jeden, dwa, trzy.
Okej.
Nie no, za proste. Trzeba coś mocnego wymyślić. Na tą mocną przejażdżkę. Li, Litha Lucy.
Okay.
Dobra.
Lifa Lucy. Mam, mam wejść już?
To jest ciekawe. No możesz wejść, słuchaj. No to fajny, fajna ta wersja pięćdziesiąt. Fajna, ta, ta wersja pięćdziesiąt.
Fajna wersja pięćdziesiąt, weź się spójrz za siebie.
Weź się spójrz za siebie. Fajna ta wersja pięćdziesiąt. Teraz Games na C S-ie, czyli wszystko gra. Wpierdalam się do mainstreamu jak na bombsite'a. Siemaneczko ziomeczki, z tej strony nowy youtuber na tym kanale. Zaczynamy.
Sezon. Ja wiem.
Um, a wiesz, że actually Assurance ma najlepszy drop itemów?
Tak, wiem.
Aha.
Fajny ten update pięćdziesiąt.
Fajny ten... Na... <laughs> Ej, nie no, co ty gadasz?
Fajny ten... Fajny...
Ej, mi się wydaje, czy to, czy, czy to mi się tylko wydaje, czy mi urósł?
Nie, wydaje ci się.
No dobrze. Ty do placówki, won, do kuchni.
Nie.
Nie martw się, jestem tuż za tobą, masz taki kogut.
Jezu, co to jest?
Co to, co to jest? Co? Hmm.
Jezus Maria. To, to jest ten cały szpaku?
Ej, Bird! Nie wiedziałem, że Bird jest jak Stew i lubi nieletnie dziewczyny. Bo wiesz, że najlepsze jest to, że nawet nie pamiętam sterowania w tej grze i muszę sobie wszystko przypomnieć.
Shiftem biega, spacją skaczesz, W A S, W A, no, W A S D chodzisz.
Naprawdę? Ale ty jesteś pomocna.
Koleg, kolega tu jest. Hello.
Wiesz, że musisz, musisz się go wpierw spytać, jakie są jego zaimki?
A.
O kurde!
To się, to się spytałam.
No to nieźle.
Uważaj, bo to jest ten Beard śmieszny.
Dobra, Beard, miły Beard jest.
Szpaku! Szpaku, kiedy nowy singiel?
Szpaku.
Szpaku, Szpaku, kiedy nowy numer z Chivasem?
Ech. Ruletka Kidrop, lecimy. Ruletka Kidrop.
Yo!
Wow! Teraz na pewno żaden społeczniak się do nas nie przypierdzieli o to.
Też takie. O, Beard!
Wow, ptaku!
Beard! Szpaku. Co on gada?
Co on? To on śpiewa?
No i a zbieramy ten ul?
<laughs> Prosty stres.
Zbieramy ul?
A ul jest tutaj w ogóle?
No tu!
A. Ty, gdzie jest ptaku? No chyba, że ty weźmiesz tę pszczołę, a ja szybko dam na, na tego.
Dobra, mogę je odgonić.
Dobra, bierz pszczółki. Ale nubek.
Aha.
<laughs>
Hejka. No hej. No aha!
No to nieźle. Aha, na mnie lecą?
Aha.
Bierz, bierz ul.
Jest na statku, jest na statku.
Ty, bo...
No właśnie widzę.
Robal jest.
Słyszę.
Robal chyba jest.
Słyszę cię.
Normalnie dwa plusy. Nie dość, że udało nam się zebrać ul, to jeszcze, kurde, pozbyłem się durnej baby. Jako Omikron.
Ej, bo je- jest. Możemy na tą nową planetę polecieć. Znaczy Muna.
Jaką?
No ten... A, Ada, Am, Adamance. Adam.
<laughs> Rodzinka Adamsów? No way.
No, rodzinka Adam.
Nawiązanie do... Nawiązanie do środy? Ciągnij wajchę.
Ciągnę wajchę. Ale tu żółto jest.
Ja też lubię ciągnąć wajchę.
Ale tu żółto jest. Obszczany Moon.
Tu jest żółciutko.
Ej, tu jest w ogóle most.
Ty, to jest... Ej, to jest ten ca... To, to jest ta cała Ameryczka? To jest ta...
No, New Mexico, to jest New Mexico. O, góry.
Tutaj Vape Nation był, tutaj bardzo fajny Vape Nation był. Weź chodź tutaj do mnie, zobacz.
O! Ej, kole kolego, jakie masz zaimki? Jakie zaimków używasz? Kole kolego, proszę o odpowiedź.
Kolego.
No.
Do... Dobra. Pier, pier, pierdolę go. No.
Hejka żyje jeszcze. Uważaj.
<laughs> Co?
Gówno!
Masz na twarzy.
Ty, co jest? Ten biret mnie gdzieś... To niezły biret. To jest.
O! Ty, bo bierz, bierz do góry.
No, no bo...
Ty, Birt. Birt, Birt, macie trochę od... Trochę się głowa boli, Birt. A bo ja dwa miałem.
A, jest szpaku, jest wróbel.
<laughs> Tak, nie, no jest szpaku i jest ten, orzeł.
Orzeł.
El orzeł, El orzelo jest.
O, orzeł.
El orzelo jest.
Orzeł, bo się upieprzysz w tym swetrze.
Jest.
<laughs> Nie, nie. Nice. Jak skoczył.
No way, on poszedł.
Połknął?
Połknij.
What the heck?
O góry. <laughs> Znasz, znasz, znasz ten żart? <laughs> Pickle Rick! <laughs> Haha, Pickle Rick! Morty! Jesteśmy na planecie Anal, Morty. Mam sobie w dupę wsadzić ogórka, Morty? Jeszcze jak? Czy ja, czy ty lubisz ko?
Co się tam stało? O! Co to jest? Bajo jajo. Mogę tu wejść, proszę. Proszę. Nie mogę tu wejść. Nie widzisz mnie, jestem za drzewem, nie widzisz mnie.
On mnie widzi. On mnie actually widzi. Czemu nie możesz skakać? Czemu nie możesz skakać? Aha. G G.
Słuchaj, mamy dwa dni jeszcze, rozumiesz? Przecież to nie jest możliwe, żebyśmy umarli w te dwa dni.
Mogę tu skoczyć? Hej. Mogę w ciebie rzucić jajem?
Gimper jajo. Ała, moje jajo.
Ogólnie muszę ci coś powiedzieć.
No.
Jestem tak naprawdę z Rezi Crew i Gimpera nie lubię.
Dobra, idziemy. Gdzie jest Fire Exit tutaj w ogóle?
No tutaj o.
Cześć chłopaki.
Znaczy to to wiem. Masz, masz, masz wbić na bombsite'a i teraz o C S-ie i wszystko ma grać.
Czekaj, zamówię ci pro tego.
O, dziękuję, ale to jest miła.
Dobra, gdzie lecimy?
Offense tylko jest, jest offense.
No to ofen.
Nie!
Ej, ofensywa jest ofensywna?
Nie, ofensywa, ofensywa jest gównem. Ty, ale ty musisz czekać na Amazon dostawę.
Masz zostać jak piesek.
Zostaniesz ze mną.
Masz zostać jak piesek tutaj.
Stój tam, stój tam.
Siad.
Zostaniesz ze mną.
Co?
Zostaniesz ze mną, prawda?
Nie.
S.
Okej, piwo i... Okej, tu jest dużo itemów. Tylko że fajnie się... Super się zrobiło. Let's go.
Tak, coś słyszę. O kurwa.
Jestem złym nowym potworem!
A kurwa, no, ja się przestraszyłem.
<laughs>
Ty!
No.
Ty! Anastazja, twój, twój pokój znalazłem.
Tak?
Ona, ona.
O! O! O!
Miłej zabawy wam życzę tutaj.
Leć.
Ja jestem żonaty.
A ja jestem...
Ja jestem niedojebany. Ej, chłopaki.
No to nieźle.
Zrobiłem to specjalnie, że wiecie, że jestem niedojebany.
Ty! Ej, ej, ej! Ej, a zobaczcie na mnie!
Nie! Nie, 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 nie.
O kurwa, nie. Włosy, Anastazja, zostań siebie. Mamy cztery filmy ze sobą, Anastazja.
Słuchaj, życzę ci, życzę ci, życzę ci miłej śmierci, ja się z Anastazją pobawię.
Kliknij spację.
Narka!
Kliknij spację.
Anastazja. Anastazja, mam razem, mamy razem ze sobą cztery filmy, Anastazja. No odejdź, ja spróbuję jakoś uciec od tego.
No, dawaj, lecisz, lecisz.
Czekaj, czekaj, chodź tu.
No.
O kurwa, o kurwa. Tu latarkę.
Mamy wziąć?
Co tam jest?
O, nic tam nie ma, słuchaj. To głosy twojego... Oh fuck! Proszę, zostaw, proszę.
Odejdź ode mnie, proszę cię. Jezus Maria. Ja obiecuję, że ja zostanę zawału przez tą grę. Ej, serce mi bije. Widzowie, serce mi bije. Jeżeli chcecie, żebym przeżyła, to zostawcie lajka. A ja tego pajaca musiałam nieść, bo
Cześć, cześć. No słuchaj, no bo on nie zważał na swoje kroki, które były jak Millie Walky. Weź krzyknij.
nie umiem.
Nie no, krzyknij.
Teraz Gimsu noce, jeśli wszystko gra.
Teraz nie w C S, czyli wszystko gra. Wpierdalam się do nie Bombsite'a. Słuchaj, bardzo mi było dobrze, kiedy twoje martwe ciało zobaczyłem.
Ale... A to spierdalaj śmieciu.
Ale mówię, no trzeba było patrzeć na swoje kroki.
<laughs> Jak
To nie był ruch jak Millie Walky.
ty kurwa robisz? To kupić Milwaukee czy nie?
No jak chcesz. A chcesz się z nią gadać?
<laughs> To kupię dwa dla zasobu.
Ha, patrz, do, do dupy mu palec wsadzam. <laughs> Haha, patrz, ruchanie. A wiesz, co byłoby najbardziej śmieszne? Patrz. <laughs> Spójrz na moje kroki, to ruch jak Millie Walky.
Ja w ogóle bary, bo jest nowa mapa, nowa planeta i na nią lecimy.
Jest nowa planeta Anal. Lecimy do Analu.
Jest Adam, Adamowo, Adamowo,
Adam.
Anal.
Mówię...
Adamkowo serwer.
Mówię, <laughs> mówię ładnie, Adam porucha mi spadam.
Mówią na mnie Adam, bo dobrze wkłada.
To masz problem.
Tu jest coś, Rubik, Rubik's Cube.
Oj, do the maski, nie.
Nie? A, no dobra, to biorę sobie. Nie to. Dobra.
Gdzie jest Anastazja?
Nie wiem, nie widzę jej.
Anastazja, ja też nie. Co jest?
To...
Gdzie ją tutaj słyszę? Co?
Nie no, ty masz schizofrenię, ty naprawdę masz schizofrenię. Ty udajesz, ty udajesz.
A nie, no nie, bo ja ją słyszę. O, tu jest, tu jest, dobra.
<laughs> To jest.
Yy,
Ej, Anastazja!
Mhm, o.
Wejdź tam do pokoju, bo już nie, bo, bo on na minę wszedł.
Mam już dość tej gry.
ty jesteś takim śmieciem pier... Powiem ci coś, Anastazja, nie? Wiesz co on robił? Eee... Nie no, co ty tu robisz? Jeśli pieniążkę! O kurwa, ty jebany śmieć!
Poprosi, żeby jej penisa wys... A, znaczy co? <laughs> Nic się nie myliśmy.
Ej, Anastazja, takie pytanie, nie?
No.
Będzie ci się chciało jeszcze raz grać.
Prosimy ładnie, prawda?
Proszę. Nie będziemy debilami pierdolonymi.
Proszę, kucaj, kurwa, kucaj, kucaj, kurwa, kucaj. Prosimy ładnie, zagraj jeszcze raz.
Jeszcze, już nie będziemy deb... Nie będziemy już debilami pierdolonymi.
Nie będziemy, no.
Okej, przekonałeś mnie.
Jupi, jupi.
Ale to wygraliśmy i tak.
Dobra. Tu, tu,
No tak.
Ja chcę z piwem lecieć.
jaki... Dobra, mówi. <laughs> O tym samym.
Siała baba mak, nie wiedziała jak.
Nie wiedziałem, jak. Aha.
Dziadek wiedział, nie powiedział i to było tak.
A i to było tak. Ale banger, nie?
No.
We, po prostu mnie weź ze sobą.
Du, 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 du.
Po prostu mnie weź. Po prostu mnie stąd weź, proszę.
Bang, bang.
Bu, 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 du, du, du.